Dzień dobry, witam Was na kanale Akademia Wikliny, dziś dla odmiany z ogrodu. Przełom kwietnia i maja to odpowiedni czas na przygotowanie syropu z pędów sosny. Młode pędy sosny są jadalne i mają pewne zastosowanie kulinarne. W niektórych kuchniach regionalnych, zwłaszcza w Azji, młode pędy sosny są wykorzystywane jako składniki potraw. Są one często dodawane do sałatek, zup, marynat, a także używane jako smakowity dodatek do sushi i innych potraw. Młode pędy sosny mają delikatny smak i chrupiącą konsystencję. Są bardzo bogate w witaminę C, błonnik, flawonoidy i inne składniki odżywcze. W niektórych kulturach są również doceniane za swoje potencjalne właściwości zdrowotne, takie jak działanie przeciwzapalne i oczyszczające organizm. Sosna wydaje zarówno młode pędy męskie, jak i żeńskie. Młode pędy męskie sosny zawierają pąki, które rozwijają się w tak zwane mikrosporofile, gdzie produkowane są pyłki. Pyłki są przenoszone przez wiatr do żeńskich stożków sto- sosny, gdzie znajdują się komórki jajowe. Tam dochodzi do zapłodnienia, co prowadzi do rozwoju nasion w stożkach. Sosny mają tendencję do wzrostu w formie pojedynczych drzew o rozłożystej koronie, a ich zagęszczenie zmniejsza się wraz z wiekiem. Ja, żeby nie dopuścić do nadmiernego rozrośnięcia się, regularnie je przycinam już od kilkunastu lat. Cięcie wykonuję przeważnie w czerwcu, przycinam w tym okresie młode przyrosty. Tym sposobem mam pełną kontrolę nad wzrostem sosny oraz możliwość nadawania odpowiedniego kształtu. Zagęszczenie, które uzyskuję poprzez przycinanie, nadaje sosnom niepowtarzalną formę, ale również bardzo dużą ilość młodych pędów, z których co roku przygotowuję syrop i nalewkę. Ważne jest, aby pamiętać, że formowanie sosny wymaga czasu i regularnej pielęgnacji. Sosna jest drzewem, które rośnie stosunkowo wolno, więc rezultaty mogą być widoczne dopiero po pewnym czasie. Jak powiedziałem wcześniej, sosna wydaje młode pędy żeńskie oraz męskie, zawierające pyłek. Pod względem kulinarnym zazwyczaj bardziej wartościowe są pędy sosny bez pyłku. Powód jest prosty. Pyłek sosny ma silny i intensywny smak oraz zapach, który może być uznany za nieprzyjemny lub dominujący w potrawach. Dlatego większość kulinarnych przepisów zaleca korzystanie z pędów sosny, które nie posiadają pyłku. Pędy sosny bez pyłku są bardziej delikatne w smaku i mają łagodniejszy aromat, co sprawia, że są bardziej uniwersalne w kuchni. Są często stosowane w różnych daniach, takich jak zupy, sałatki czy marynaty.
W przypadku pędów sosny z pyłkiem zwykle są one wykorzystywane do produkcji leków, suplementów diety lub w celach terapeutycznych ze względu na swoje właściwości zdrowotne. Pyłek sosny jest bogaty w składniki odżywcze i substancje biologicznie czynne, które mogą być korzystne dla zdrowia organizmu. Podsumowując, jeśli chodzi o aspekt kulinarny, pędy sosny bez pyłku są bardziej wartościowe ze względu na swoje łagodniejsze smaki i uniwersalne zastosowanie w kuchni. Jednak jeśli interesuje Cię wykorzystanie pędów sosny w celach zdrowotnych, pyłek sosny może być bardziej odpowiedni, ponieważ ma skoncentrowane właściwości lecznicze. Pyłek sosny jest naturalnym źródłem androgenów, takich jak testosteron, który równoważy poziom hormonu u mężczyzn i kobiet. Jest od wieków znany w tradycyjnej medycynie chińskiej jako naturalny tonik do wielu kluczowych narządów, w tym płuc, nerek, wątroby, serca i śledziony. W tradycyjnej medycynie chińskiej pyłek sosny jest ceniony za swoje wszechstronne korzyści dla zdrowia. Jego działanie tonizujące na różne narządy sprawia, że jest on szeroko wykorzystywany do poprawy ogólnego stanu zdrowia, utrzymania młodzieńczego wyglądu i wspierania równowagi w organizmie. Badania nad pyłkiem sosny są wciąż na wczesnym etapie na Zachodzie, ale wykazuje on duże potencjały jako odżywczy suplement i lek. Wciąż prowadzone są badania nad pyłkiem sosny, aby lepiej zrozumieć jego potencjał i możliwości lecznicze. Jednak już teraz wydaje się być wartościowym źródłem naturalnych androgenów, składników odżywczych, które mogą wspomagać zdrowie i zapobiegać różnym chorobom związanym ze starzeniem się. Do przygotowania syropu z młodych pędów sosny, zarówno żeńskich, jak i męskich, z pyłkiem, zawsze stosuję te same proporcje. Na jeden kilogram pędów dodaję jeden kilogram cukru i około sto mililitrów spirytusu. Młode pędy sosny oczyszczam z ewentualnych owadów, ale nie myję ich. Oczyszczone pędy skraplam spirytusem, a następnie kroję na kawałki i układam warstwami w słoju. Każdą warstwę przesypuję cukrem, a w międzyczasie ubijam tłuczkiem, aby pędy zaczęły puszczać soki.
Pędów z pyłkiem nie kroję, rozdrabniam je za pomocą drewnianej łyżki, kiedy już są w słoiku. Na ostatnią warstwę wsypuję cukier, tak żeby zakrył wszystkie pędy. Na słoik zakładam pokrywkę, ale nie zakręcam do końca. Można też założyć gęstą gazę i owinąć gumką. Słoje odstawiam na słoneczny parapet. Co kilka dni będę mieszał zawartość słoja. Kiedy cukier się rozpuści, słój z pędami zdejmę z parapetu i odstawię w ciemne i chłodne miejsce. Kiedy pędy puszczą już sok, a syrop nabierze herbacianego koloru, zawartość przecedzę przez gazę, dokładnie wyciskając syrop z pędów. Pędy w syropie mogą spędzić do czterech tygodni, nie ma potrzeby trzymania ich dłużej. Gotowy syrop przeleję do wyparzonych słoiczków i będę przechowywał w chłodnym i suchym miejscu. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkania z Akademią Wikliny. Do zobaczenia!